Jeśli doświadczasz myśli samobójczych albo tendencji rezygnacyjnych, albo myślisz czasem o ucieczce od swojego życia, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Znajdziesz tutaj sporo takich rozwiązań, rad, propozycji, jak sobie poradzić. Cześć, witajcie. Wojtek Wychowaniec, projekt Depresja z tej strony. Odpowiem dzisiaj na pytanie od Was, na pytanie, które w różnej formie co jakiś czas do nas trafia. To jest pytanie, mam myśli samobójcze, jak sobie pomóc? To jest pytanie, które bardzo wielu ludzi zmraża, przeraża, przestrasza. Więc może być tak, że jak zadajesz to pytanie komuś, mówisz, otwierasz się przed nim, to on może się wystraszyć. My staramy się jakoś tak budować tutaj to nasze środowisko w projekcie Depresja, żeby się mniej bać, a wtedy więcej potrafimy jakoś odpowiedzieć na to pytanie, co zrobić. Tym bardziej, że my wiemy, że najważniejsze jest to, że twoje myśli samobójcze są po prostu objawem. Są objawem tego, że być może jesteś w kryzysie. Być może twoje życie skręciło z toru, który służył twojemu życiu. I teraz trudno znaleźć jakąś drogę powrotu. Być może masz poczucie bezradności, beznadziei, że nic cię już nie czeka. I stąd pojawiają się myśli samobójcze. I teraz warto zadać sobie pytanie, bo każdy tego typu objaw ma swoją funkcję, że jeżeli miałabyś to zrobić, jeżeli doszłoby do tego, że zakończy twoje życie, to jaka by była z tego korzyść? Bardzo często odpowiedź na to pytanie to jest, że mniej by bolało, że odczuwałabym mniej cierpienia, że byłoby więcej spokoju. A o tym już można rozmawiać, bo jeżeli doświadczałbyś mniej cierpienia, to znaczy, że chodzi o to, że myśli samobójcze są tylko strategią na to, żeby było mniej cierpienia. Strategią, którą podpowiada nasz mózg, bo taką strategię dzisiaj potrafi wymyślić. Pytanie, czy jesteś w ogóle zainteresowany, zainteresowana poszukaniem innych strategii na to, żeby było mniej cierpienia. I to jest taka jedna rzecz, którą możesz zrobić. Zastanowić się, na co to jest strategia. Jaką miałbyś nadzieję, gdyby takie coś hipotetycznie miało się wydarzyć.
To może być podpowiedź, czego tak naprawdę potrzebujesz. To jest taka druga też podpowiedź, czyli zobacz, jaka jest w moim ciele, we mnie część, która chce żyć. Okej, może doświadczam dzisiaj myśli samobójczych. Uznaję to, jednocześnie być może jest we mnie jakaś część, być może bardzo mała, która chce żyć. Moje serce, moja głowa, moje ręce, moje ręce, które na przykład karmią mojego psa albo służą do pomagania innym. I staraj się popatrzeć na tą część. Jak to się stało, że ty w ogóle chcesz tutaj i jesteś tutaj, oglądasz ten film, to nagranie. To jest z tej części właśnie, która chce żyć. Co ty wiesz o tej części? Dlaczego warto, czy po co warto też z tą częścią rozmawiać? Dlaczego warto tej części słuchać? To jest coś takiego, co możesz też zrobić. I trzecia informacja, najważniejsza, to jest, że każdy głaz noszony sam jest bardzo ciężki, ale noszony w więcej osób jest już lekki. Czyli, że możesz tą kwestią podzielić się albo z kimś zaufanym, bliskim, albo po prostu bezpośrednio poszukać wsparcia i pomocy. Jest wiele miejsc, gdzie możesz otrzymać pomoc, gdzie możesz powiedzieć: mam myśli samobójcze, myślę o śmierci, myślę o zniknięciu, o ucieczce. I ten ktoś, komu to opowiesz, powie: ok, porozmawiajmy o tym. Być może w twoim otoczeniu są dorośli, inni, twoi rówieśnicy, bliscy, niezależnie od tego, ile masz lat, którzy będą przestraszeni, jak powiesz im o myślach samobójczych. Dlatego warto porozmawiać też ze specjalistą, który jest jakoś do tego przygotowany. Być może będzie w stanie, no dzięki temu, że jakoś w tym pewniej czuje, dać Ci też wsparcie. Więc poza tym, co możesz zrobić sam czy sama, to możesz też iść do kogoś i powiedzieć: tak mam, dzisiaj to przeżywam i potrzebuję pomocy. Mam nadzieję, że ta odpowiedź jakoś się satysfakcjonuje i mam nadzieję, że znalazłeś, znalazłaś tutaj to, czego potrzebowałaś. Wszystkiego dobrego, dużo słońca, trzymaj się, trzymam kciuki.